Pum.
Dobra. Witajcie ziomeczki, z tej strony szymix55, ze mną jest Litzane.
Siema.
No i dzisiaj nagrywamy już drugi odcinek z gry Keep Talking and Nobody Explode w spolszczonej wersji. To dobra.
I chcę przypomnieć, że ta gra niedawno dostała update, że dodano kilkadziesiąt nowych języków, w tym polski oczywiście.
No to dobra, Litzane, zaczynamy z pierwszą bombą?
Dobra, czyli umiarkowane, ukryta wiadomość. Jak, którą celisty?
Dobrze.
3-1, 3-2, 3-3, 3-4, 3-5, 3-6 czy 3-7?
Niech 3-7.
Czyli 8 minut mamy i 8 modułów.
Dobra, możliwe to jest.
Dobra. Musimy, co najmniej pół minuty musi nam starczyć na jeden moduł.
Dobra, to lecimy.
17:03. No to here we go. O kurde. Dobra. Okej, dobra, mam duży guzik, przytrzymaj. Jest czerwony.
Duży, czerwony. Dobra, to naciśnij i puść.
Dobra, zrobione. Kable teraz.
Kable, no.
Mam 6 kabli. 3 czerwone, żółty i 2 czarne.
Masz żółty.
Jeden żółty.
Więcej niż jeden biały, tak?
Nie ma białych.
Dobra. Występuje czerwony?
Są 3 czerwone.
Przetnij czwarty przewód.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. Symbole.
Dobra.
Mam tak, gwiazdkę niezamalowaną.
No.
Roller coaster.
No.
Takie jakby piersi z okiem na górze.
Dobra, to już mam.
I taka trójka niedokończona. Z dziwnym ogonem na dół.
No to masz piersi,
Okej.
roller coaster, niedokończona trójka.
Okej. Dobra, zrobione. Tym razem dawaj Simon Says.
Dobra.
Czekaj, zobaczę, czy jest samogłoska. Gdzie to jest? Oj. Dobra, jest samogłoska, jest A. Mam 0 pomyłek.
Dobra.
I świeci mi zielony.
To żółte.
Dobrze. Zielony, żółty.
Zielony, a o Boże, żółty, zielony.
Dobrze.
Zielony, żółty, czerwony.
Żółty, zielony, niebieski.
Dobra, zrobione. Dobra, labirynt.
Labirynt, dobra.
Dobra, mam tak, kółka są.
<laughs>
Druga kolumna, czwarty wiersz, a drugie kółko jest na przedostatniej kolumnie na drugim wierszu.
Gdzie jesteś?
Mam dojść do trzeciej kolumny, czwarty wiersz, a ja jestem na ostatniej kolumnie, czwarty wiersz.
Dobra. Musisz dojść do czwartego.
Trzeciej kolumny, czwarty wiersz. A ja jestem na ostatniej kolumnie, na czwartym wierszu.
Nie, to będzie łatwe. Dajesz góra,
Okej.
góra,
Okej.
lewo, prawo.
Okej. Prawo, to się wróciłem, no.
No tak. Dół.
Czekaj, ja jestem na... Ostatnia kolumna, drugi wiersz jestem.
No tak, to dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Dół. Jestem.
Lewo.
Dobra, zrobione. Drugi labirynt.
Dobra.
Dobra. Kółka tak samo ułożone.
I gdzie jesteś?
Ja mam dojść do pierwszej kolumny, czwarty wiersz, a ja jestem na czwartej kolumnie, ostatni wiersz.
Maksymalnie w prawo.
Okej, jestem.
Przedostatnie w górę.
Czyli prawie full góra, tak?
Prawie full.
Dobra, jestem przedostatnia góra, okej, jestem.
Lewo.
Lewo.
Góra.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Dobra.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
I teraz poczekaj, gdzie miałeś?
Teraz jestem druga kolumna, czwarty wiersz.
A gdzie miałeś trafić?
Lewa kolumna, raczej pierwsza kolumna, czwarty wiersz.
No to w lewo.
Dobra, zrobione. Dobra, teraz inne kable. Takie. Ja mam coś jakby jeden kabel od 1 do A idzie i jest niebieski, a drugi kabel od trójki idzie do C.
Tego jeszcze nie mieliśmy. A masz czerwony przewód?
Nie ma. Są niebieskie.
Dobra. Pierwszy niebieski.
Tak, 1 do A idzie.
Pierwszy idzie do A.
No.
To niedobra.
To nie ciąć.
To odpada. Nie.
Okej, trzeci. W sensie od trójki do C.
Drugi gdzie? Od trójki. A tak, ale od dwójka?
Do C. Ale w sensie drugi kabel. O, idzie od trójki do C.
No to. Od trójki. Ale tak, bo jak masz numerki 1, 2, 3, od dwójki leci gdzie?
Nie ma, w ogóle nie jest wpięty w dwójkę.
Aha.
I że jest wpięty od trójki do C.
No to 3. Dobra, trójka jest w C, a później masz?
Nie ma, to tyle.
Masz jedynkę, trójkę i tyle?
1, 2, 3. Pierwszy kabel od jedynki do A. I kazałeś mi nie ciąć. A drugi kabel jest w trójce.
No.
Od trójki idzie do C.
No.
I tak, to co mam? Przeciąć czy zostawić?
Poczekaj, a ty mi nie podał dwóch kabli?
No dwa kable tylko są.
Pierwszy... A!
Jest.
<laughs> Boże. Bo nic takiego nie Oba niebieskie.
Przecież jest... Oba niebieskie.
To przedni... Boże, Jezus Maria. Pierwszy jest do A.
No pierwszy do A. Od 1 do A idzie, no.
A drugi?
Do C.
To C przetnij.
Okej. Dobra, zrobione. Dobra, mamy tak. Dwa czarne. Pierwszy idzie do C. Czarny do C.
Pierwszy do C.
I jest czarny.
No to tego przetnij.
Okej. Drugi idzie do B. Też jest czarny.
Ale to tego nie przecinaj.
Okej. Dobra, zrobione. Kurczę, ogarnęliśmy. Dobra. Pierwszy idzie do B. Jest niebieski.
1B niebieski. O, przetnij.
Okej. Dobra. Drugi idzie do A.
Drugi A, przetnij.
I jest niebieski.
No to o, przetnij.
Okej. Dobra, zrobione. Dobra, czarny. Pierwszy do B.
Pierwszy do B, przetnij.
Okej. Drugi do A. Czarny.
Przetnij.
Okej. I ostatni też do A. Jest czarny też.
Czyli to jest... Poczekaj, jaki numer ma?
12. No to jest trzeci czarny i idzie do A.
Trzeci idzie do A.
Tak, i jest czarny.
To to zostaw.
Dobra, zrobione. I kurde, 16 sekund na alfabet Morsa.
Dobra, alfabet Morsa, dobra,
Krótki, krótki, długi, krótki, długi, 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 krótki, długi, długi, krótki, długi, krótki. Aj, nie zdążyliśmy, trudno.
Dobra, ale chociaż ogarnęliśmy coś nowego.
No, te dodatkowe kable, to co, jeszcze raz, czy może, to może inna bomba?
Ale to było ten, poczekaj. Dobra, inna bomba, jak coś tam, to co żeśmy mieli tam to długie, to była sekwencja przewodów.
Mhm. No właśnie to, bo źle ci powiedziałem, no, sorry.
No, ale szczerze mówiąc, widzowie nawet mogą w komentarzach u ciebie napisać, że ten, że
Możecie pod komentarzami podpowiedzieć, jak rozwiązać jak szybciej i łatwiej rozwiązać taki moduł.
no możecie podawać sposoby na każdy z modułów, my postaramy się przetestować
Tylko pod warunkiem, że zostawicie mnóstwo łapek w górę i subskrypcję pod kanałem i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka pod filmem.
i wejść na mój kanał, bo no,
Oczywiście link do kanału Szymiksa i mój znajdziecie oczywiście w opisie pod filmami naszymi.
no i no.
I do mojego, i do Szymiksa.
To ja zalecam, jak coś wejść na kanał Litzane, ma dobre filmy, stara się, no.
Każdy youtuber zaczyna od zera. Dobra, dobra, czyli to było 3-7, że 8 minut mieliśmy.
No tak.
Czyli teraz inne, dobra. Od 3-1 do 3-6.
Dobra.
To który wylosujesz?
Nie wiem, no, obojętnie.
Dobra, jeden wielki krok. 5 minut, 4 moduły. W 60% przypadków bomba wybucha za każdym razem. To chcesz?
Czy nie? Dobra, czyli nie możemy zrobić pomyłki.
Mamy 3 pomyłki, możemy zrobić 3 pomyłki. Czyli mamy prawie minutę na każdy moduł, bo mamy 5 modułów, a mamy 4 minuty.
Dobra, dajesz.
Dobra, odpalaj się. Mamy symbole, widzę.
Dobra, to zacznijmy od symboli.
Dobra, mamy sekwencję kabli, słowa i Morse. Dobra, najpierw symbole. Dobra, mam tak. Piersi z okiem na górze.
No.
Roller coaster.
No.
Taka falka to ta lambda. O, lambda. To jest ta falka taka.
No.
I trójka taka niedokończona z ogonem na dół.
Dobra, to masz tak, piersi,
Okej.
roller coaster,
Okej.
niedokończona trójka,
Dobra, zrobione. Dobra, to teraz sekwencja kabli.
sekwencja kabli. Dobra, jadę już do tego. To już możesz mi już podawać.
Dobra, pierwszy idzie do A. O Jezu, zgasło mi światło. Pierwszy idzie do A, jest czarny.
Czarny idzie do A.
Do A.
Przetnij.
Okej. Dobra, drugi idzie też do A. Jest czarny.
Przetnij.
Okej. Trzeci jest czerwony i idzie do A.
Przetnij.
Dobra. O, źle. No trzeci do A.
No trzeci czerwony do A.
A nie, dobra, a nie, dobra, zrobiliśmy.
A, dobra, już kumam.
Okej, dobra.
Dobra.
Dobra, teraz kolejny. Pierwszy idzie do B, czerwony jest.
To masz tak. Przetnij.
Dobra. Czarny, drugi, czarny do B.
Drugi czarny do B. Przetnij.
Dobra, zrobione. Dobra, dalej. Pierwszy, czerwony do C.
Pierwszy czerwony do C. To nie przecinaj.
Okej. Trzeci, w sensie taki trzeci do A. I jest niebieski.
Trzeci do A niebieski. Niebieskie były już?
Co? Niebieski, niebieski.
Były już niebieskie?
<laughs> No przecież jest jeden niebieski.
Dobra, to idzie do A, tak?
Tak, trzeci idzie do A.
To nie przecinaj.
Okej, dobra. Dobra, pierwszy czarny do A.
Pierwszy czarny do A. To przetnij.
Dobra. Drugi czarny do B.
Drugi czarny do B.
Do B. Tak.
Przetnij.
Dobra. Trzeci niebieski do A.
Trzeci niebieski do A. Przetnij.
Dobra, zrobione. Dobra, to słowa, słowa. Teraz słowa.
Słowa, słowo, nie najgorzej, no.
Dobra, słowo wyświetlacz.
Dobra, słowo wyświetlacz. Wyświetlacz, dobra. Prawo, dół.
Na samym dole, tak?
Tak.
To jest słowo pierwszy.
Pierwsze i dobra, ci czytam. Lewy.
Nie ma lewy.
Ok.
Nie.
Tak.
Jest. Dobra, zrobione. Dobra, teraz słowo morze przez RZ.
Dobra. To druga kolumna, środek.
Druga, prawa kolumna, środek. To jest pierwszy, słowo pierwszy.
Tak. Pierwszy to masz tak, lewy.
Lewy nie ma.
Ok.
Jest, dobra. Dobra, teraz mam znowu morze, słowo morze przez RZ.
Prawa kolumna, środek.
No. Trzymaj słowo.
Masz trzymaj, dobra, tylko muszę to znaleźć. Bóg, w sensie, że Bóg przez U zamkniętej G.
O, Bóg przez U, a Boże, źle, kurde, to otwarte było i z G, Jezu. Dobra, okej, słowo okej.
Dobra, okej.
Aha.
To masz prawą kolumnę pierwsze.
Co? I z znakiem zapytania.
Masz co? Dobra. Masz Bóg, w sensie.
Nie, koniec, koniec, koniec. Wybuchłem.
Bo akurat to z tymi słowami ciężkie.
Dobra, jeszcze raz spróbujemy.
Dobra, to jest może takie troszkę więcej mam.
Czekaj, ja zobaczę na OBS-ie. O, już 15 minut mija.
Dobra.
To jeszcze raz spróbujemy.
Dobra.
No ale przyznaj, te poprzednie wyszło całkiem szybko.
No, prawda.
Dobra. Dobra, najpierw duży guzik.
Po prostu muszę.
Duży guzik, niebieski, przerwij.
Dobra. Przytrzymaj.
Białe światło.
Jedynka.
Oj, dobra, muszę poczekać. Dobra, zrobione. Labirynt.
Labirynt, no poczekaj chwilę. Dajesz.
Dobra, pierwsza kółka są tak. Pierwsze kółko jest na pierwszej kolumnie przedostatni wers.
No, a drugie kółko jest trzecia kolumna, drugi wers.
Tak. Mam dojść do przedostatnia kolumna, czwarty wers.
No.
A ja jestem w ostatniej kolumnie, drugi wers.
Lewo.
Źle, barierka mam. Mówię, ostatnia kolumna, drugi wers.
Poczekaj. Ostatnia kolumna, drugi wers.
To na samym jestem samo prawo, drugi wiersz.
A to dół i dół.
I w lewo? Już przesunąłem się już dwa razy w dół.
Poczekaj, a gdzie miałeś trafić?
Ja jestem teraz na ostatnia kolumna, czwarty wiersz. No, w sensie...
A gdzie miałeś trafić?
Do przedostatnia kolumna, czwarty wiersz.
O to Jezu, max do góry.
Okej.
Lewo.
Lewo, jestem.
Dwa do dołu.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Max dół.
Okej.
Prawo.
Okej.
Góra.
Okej.
Prawo.
Okej.
Dół.
Okej.
I prawo.
Ej. A mam dojść przecież do przedostatnia kolumna, czwarty wiersz.
A dobra, Jezus, dobra, już wiem, Boże, to znowu się nie uda. Dobra, pamiętasz, jak się wrócić, czy nie?
Jest lewo, przesunąłem się w górę i teraz jestem przedostatni wiersz, przedostatnia kolumna.
Dobra, to masz lewo,
Okej.
dół,
Okej.
lewo, dwa do góry,
Okej. Okej.
prawo, góra, prawo, max góra,
Okej. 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 Okej.
prawie full lewo,
Okej, jestem... Druga kolumna, pierwszy wiersz.
Dół.
Okej.
Dół.
Okej.
Prawo.
Okej.
Góra.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Max do góry.
Okej.
Przedostatnie w prawo.
Okej.
Dwa do dołu.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Maksymalnie do dołu.
Okej.
Prawo.
Okej.
Góra.
Okej.
Prawo.
Okej.
Dół.
Okej.
I prawo.
No, gdzie ty mnie prowadzisz? Jestem... <laughs> Ostatni wiersz, ostatnia kolumna.
A gdzie miałeś trafić?
Przedostatnia kolumna, czwarty wiersz.
Jezus Marian, to się teraz trzeba wracać. Lewo.
<laughs> Lewo.
Góra.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dwa do góry.
Okej.
Prawo.
Okej.
Góra.
Okej.
Prawo.
Okej.
Dwa do góry.
No okej.
Prawo.
Okej.
I tam przedostatnie do dołu. Możesz iść nawet.
Okej.
I powinno ci zaliczyć.
No dobra, zaliczyło 4 sekundy, nie, dobra. No mnie prowadziłeś jak pijanego normalnie. <laughs> O Boże.
Dobra, to się już nauczyłem, że nie, bo mogłem ci powiedzieć ten, po wzięciu kropki maksymalnie w prawo i w dół i już byśmy to mieli, tylko że musiał zdałnić.
Jezus ma.
I musiałem ci jeszcze dwa schodki zafundować, co zobaczysz na filmie.
To jest ten. To jest poprowadzone normalnie. Po pijanemu normalnie.
Słuchaj, później sobie na filmiku zobaczysz, jak ja żem cię schodkami chyba 3 razy przeprowadził.
Jezus Maria. Dobra. To teraz czysta gra, że mam 5 minut, 5 modułów.
Dobra, spoko, może być tak.
Dobra.
Zaczynamy od kabelków, jak są.
17:23. Robimy to dla fanu, okej? Dobra. O kurde, mol. Dobra, najpierw ten, Simon Says.
Dobra, Simon Says, dawaj.
Czekaj, samogłoska. Samogłoska. Jest, są samogłoski I, E.
Dobra, to już na pewno nie ma. To już dobra.
Dobra. Świeci mi się żółty. Mam 0 pomyłek.
Zielone.
Dobrze.
Żółty, niebieski.
Zielony, czerwony.
Dobra. Żółty, niebieski, niebieski.
Zielony, czerwony, czerwony.
Dobra. Żółty i trzy razy niebieski.
No to żółty i trzy razy czerwony.
Dobra, zrobione. Dobra, skomplikowane kable. Tym razem.
Dobra, to samo co mieliśmy.
Nie, to są inne, to takie skomplikowane.
A dobra. Jezus Marian, to będzie ciężko.
Dobra, mam tak. Czekaj, bo światło mi zgasło. Dobra, mam tak. Mam dwa białe i dwa takie czerwono-niebieskie.
Dwa białe, dwa czerwono-niebieskie.
Dobra, jeden czerwono-niebieski, jeden niebiesko-czerwony jest połączony z gwiazdką i nie świeci się ta lampka.
Jak jest... Poczekaj, poczekaj, powtórzysz?
Niebiesko-czerwony jest podłączony do gwiazdki, ale nie świeci się ta lampka, ta LED.
Dobra. <laughs> Ała, ała.
O Jezu.
To jest ciężkie. Mówisz niebiesko-czerwony.
Tak.
Podłączony do gwiazdki.
Tak.
Dobra, to... Jezu.
Dobra, pomijmy to. Słowa, słowa.
Dobra, słowa.
Dobra, mam słowo morze przez Z z kropką.
Może przez Z z kropką.
Tak.
Prawo, środek.
Pierwszy.
Pierwszy, lewy.
Dobra, jest.
No.
Pusty.
Tak samo, prawo, środek.
But. U otwarte, T na końcu.
But. To masz Bóg.
Nie.
Przez U otwarte i przez K.
Nie ma, nie ma Bóg.
But już nie, bo to się nie liczy.
Aha.
Lód przez U zamknięte i D.
I D na końcu. Źle. No but! Mówiłeś but? Wymieniłeś? No mogłem to kliknąć.
Tak, ale but chyba mnie... Tak, ale ja właśnie chyba nie mogło się powtarzać.
O Boże. Dobra, miedź mam.
Potem to jeszcze sprawdzimy.
Miedź. G na końcu. Miedzi.
Mieć. Dobra, tu. Prawy maksymalnie dół.
Gotów. U zamknięte na końcu i W. U zamknięte. Gotów.
Dobra, to masz tak. Tak.
Tak, dobra, zrobione. Czekaj, jeszcze jedno słowo. Miedź znowu.
No to masz prawy dół.
Środek tym razem.
Tym razem masz środek. Pusty.
Dobra, zrobione. Dobra, szybko może labirynt zrobimy.
Dobra.
Pierwsze kółko jest na... Pierwsza kolumna, drugi wiersz.
Pierwsza kolumna, drugi wers, no.
Drugi wiersz. I drugi jest ostatnia kolumna, trzeci wiersz.
Gdzie jesteś?
Pierwsza kolumna, trzeci wiersz. A mam dojść do przedostatniej kolumny, pierwszy wiersz.
Dobra, to dajesz tak. Góra.
Okej.
Góra.
Okej.
Dwa prawo.
Okej.
Dół.
Okej.
Lewo.
Okej.
Dół.
Okej.
Prawo.
Okej.
Dół.
Okej.
Prawo.
Okej.
Góra.
Okej.
Prawo.
Okej. Oj, nie, kurde, wybuchłem.
Czasu brakło.
Ta. Matko, to jeszcze do skomplikowane kable nam się trafiły.
No, poczekaj, przy okazji poczekaj na chwilę, nic nie załączaj, sobie przeczytam o tych kablach. Spójrz na każdy przewód, nad przewodem znajduje się dioda LED, a pod przewodem miejsce na symbol gwiazdka.
Mhm.
Dla każdej kombinacji przewód LED symbol użyj diagramu Venna widocznego poniżej, by zdecydować, czy przewód należy przeciąć lub nie. Każdy przewód może być płaski lub w wielu kolorach. Aha, dobra. Przewód jest niebieski, to jest prosta linia, nieprzerywana. Przewód jest czerwony, to masz tak jak w języku Morsa. Długa kropka, długa kropka, długa kropka, króciutka.
Trzeba przestudiować bardziej to słowo. Ja myślałem, że zrobię coś, jakiś taki fajny content, żeby dać taki jakby znaczek, alfabet Morsa i z tego, nie wiem, pranka zrobić.
No taki wysłać komuś wiadomość w alfabecie Morsa.
Śmieszne. Mhm. I ma to ten i ten musi to rozszyfrować.
I odpowiedzieć tak samo, w tym samym języku.
No, dobra, to kończymy, bo już ile tam już trwa? Kurde, prawie pół godziny, prawie pół godziny.
Nie. Dobra, to...
To na razie to żegnamy się, miło. Tym razem może nazwiemy odcinek Trafiły nam się ciężkie moduły.
No, powiem tyle. To była, tak, że nazwał pierwszy odcinek, wybuchowa zabawa.
I szczerze mówiąc, dzisiaj było wiele wybuchów. Mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie ich mniej.
Dobra. Jak chcecie kupić tą gierkę, to zachęcam, bo kosztuje już teraz bodajże ponad 17 zł na Steamie.
No, a jak zostawicie 5 lajków w górę u Litzane'a, to będzie kolejny.
Gdzie 5 lajków? Dawaj ze stówę.
Dobra, 100 lajków w górę, to wtedy będzie kolejny odcinek. Tylko że będę próbował jak najbardziej żartobliwie odczytywać instrukcje, tak że Litzane nie rozumiał.
Dobra, okej. Dobra, no to cześć.
Cześć.